Dzień dobry Państwu. W tej chwili jesteśmy w Zębie, skąd śledzimy trasę 17. już pielgrzymki strażaków i 11. pielgrzymki motocyklistów. Ci pielgrzymi wyruszyli z sanktuarium Matki Boskiej Fatimskiej na Krzeptówkach w Zakopanem i podążają drogą papieską do sanktuarium Matki Boskiej Ludźmierskiej, Królowej Podhala, oczywiście w Ludźmierzu. Przepiękna pogoda dzisiaj. Mamy przed sobą przepiękną panoramę Tatr. Jak Państwo pewnie wiecie, Ząb to jest najwyżej położona miejscowość w Polsce. Leży na wysokości nieco ponad 1000 metrów. I stąd możemy obserwować tą drogę papieską. Nazwa tej drogi bierze się od wyjątkowego wydarzenia. Otóż tutaj właśnie w 1997 roku przejechał tą drogą dzisiaj święty już Jan Paweł II, Karol Wojtyła. Wydaje mi się, że widać już pierwszych motocyklistów, czyli motocykliści jadą pierwsi, a za nimi pewnie podążają wozy strażackie z ochotniczych straży pożarnych tutaj podhalańskich. Widzę, że dosyć szybko jadą, bo widać już czołówkę tej pielgrzymki na tle kaplicy, która stoi właśnie na zboczu Gubałówki. Tak, są już pierwsi motocykliści. Oni tutaj za chwileczkę również pojawią się w Zębie i mam nadzieję, że zatrzymają się przy nas na chwileczkę i że będziemy mogli porozmawiać z panem Andrzejem Lasakiem, który również jedzie właśnie w tej pielgrzymce na motorze. Pan Andrzej Lasak jest sołtysem wsi Ząb, bo w ogóle pomysł tej pielgrzymki wziął się właśnie z Zębu. Co prawda nie wymyślił jej sołtys Zębu, ale wymyślił ją naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej, pan Wojciech Lasak. Z nim też będziemy rozmawiać. Na razie jednak obserwujemy, jak przebiega ta droga. Obserwujemy motocyklistów, którzy w pewnych odległościach jeden za drugim pokonują trasę. Ta trasa z Zakopanego do Ludźmierza właśnie drogą papieską, przepiękna trasa widokowa, ma nieco ponad 30 kilometrów. No nie jest długa trasa, ale bardzo symboliczna, no bo podążał nią Jan Paweł II. No i to jest na pewno jedna z piękniejszych dróg widokowych w Polsce. Ci, którzy nią podążają, mają przed sobą całą panoramę Tatr. Od Tatr Wysokich aż po Tatry Zachodnie na Słowacji. Tak pięknie tu widać. Widzimy już czołówkę pielgrzymki.
Samochód prowadzący policyjny, a za nim jadą motocykliści. Mam nadzieję, że przystanie tutaj pan Andrzej Lasak i zamieni z nami kilka słów. Wypatrujemy go tutaj wśród motocyklistów. Dzień dobry, panie Andrzeju. Proszę opowiedzieć, dlaczego motocykliści zdecydowali się dołączyć do tej pielgrzymki?
Zdecydowaliśmy się dołączyć do pielgrzymki, dlatego że chcemy dziękować Bogu za to, że mamy Jana Pawła II świętym, że przejeżdżał tu przez Ząb. Ja jestem z Zębu, dużo Zębianów i Sułowianów, Poronianów, no cały powiat tatrzański, nowotarski, no i przyjezdni, za co im dziękujemy.
Ilu motocyklistów bierze dzisiaj udział? Czy pan wie i skąd oni są? Czy tylko z Podhala, czy też z innych miejsc w Polsce?
Ile to nie wiem, bo dojeżdżają non-stop na skrzyżowaniach, ale no z całej Polski, od Mazur poprzez Poznań i Nową Sól, co się tu orientowałem.
Na jakiej maszynie pan jedzie?
Yamaha Rider.
Dziękuję bardzo. Jak państwo widzicie, motocykliści na bardzo różnych maszynach. Również strażacy. No wspaniała kawalkada. Rzeczywiście trudno policzyć tych motocyklistów. Myśmy ich też widzieli, jak jechaliśmy tutaj do Zębu. Widzieliśmy, że grupy motocyklistów stoją na skrzyżowaniach i czekają na tą wielką kolumnę po to, żeby do niej dołączyć w trakcie już samego przejazdu. Wszyscy zmierzają do Ludźmierza, żeby pokłonić się Matce Boskiej Ludźmierskiej, Królowej Podhala. Piękne maszyny, BMW, Harley'e, ale widzę, że i MZ-ki są, Honda Goldwing przepiękna, są też skutery. Motocykliści mają flagi polskie, flagi papieskie, no, żeby niewątpliwie zamanifestować ten charakter pielgrzymki, no bo odbywa się ona drogą papieską, drogą, którą w 1997 roku przejechał również sam Jan Paweł II.
I są już strażacy! Są już strażacy! Zaraz porozmawiamy z panem Wojciechem Lasakiem, pomysłodawcą pielgrzymki. Dzień dobry! Chciałam zapytać, skąd wziął się pomysł takiej pielgrzymki strażackiej?
Tak zawsze my Wojtyłę czcili, on mnie bierzmował. Często tu bezą jeździł, ja go rozkoniem wiózł na Gubałówkę i tak my chciał coś zrobić, bo on jechał tą drogą w 97 roku ale ja tam z księdzem się nie znał w Ludźmierzu, bo wziąłem Władka Migla, on pełni funkcję komendanta gminnego w Szaflarach, ja tak samo komendanta gminnego w Poroninie i tak myśmy razem zorganizowali, zajechaliśmy do Ludźmierza i ksiądz mówi tak, takich ludzi nam trzeba. I to się zaczęło tak, no, na pamiątkę, że tędy w 97 roku papież przejeżdżał.
Ile wozów strażackich bierze dzisiaj udział w pielgrzymce? I są ci strażacy?
Dziś tak nie bierze dużo udziału, bo mieliśmy tu Belgów, mieliśmy tu Chorwatów, mieliśmy tu Czechów, Słowaków, Węgrów, kto tam jeszcze był? Francuzów my rozmieli, ale teraz no jak ograniczyli, tak ograniczyli, no to no, nie, bo czasem to my mieli ponad 250 do 300 aut.
Ale dzisiaj jest troszeczkę mniej. To są ochotnicy, ale też i zawodowi strażacy.
To są ochotnicy, wszyscy ochotnicy.
Tylko ochotnicy.
Tak, ale udział też biorą zawodowe straże.
Pięknie dziękujemy. Trzymajcie się. To był pan Wojciech Lasak, były naczelnik Straży Pożarnej w Zębie, Ochotniczej Straży Pożarnej w Zębie. Dziękujemy pięknie. Dzisiaj piękna pogoda towarzyszy strażakom. Ci z Państwa, którzy śledzili nas dzisiaj od rana, widzieli akcję strażaków na stacji benzynowej, gdzie ulatniał się gaz z jednego z dystrybutorów. No a teraz pewnie ci sami strażacy, mamy nadzieję, że może udało im się też wziąć udział w tej pielgrzymce. Wspaniałe wozy, pięknie dzisiaj przyszykowane na to święto, wyczyszczone. Strażacy też ubrani w takie białe koszule, granatowe krawaty, trochę inaczej niż wtedy, kiedy pokazujemy ich na akcjach gaszenia pożaru, czy też innych akcjach.
To są różnego rodzaju wozy strażackie z różnego rodzaju wyposażeniem, które takim specjalistycznym, które pomaga nie tylko gasić pożary, ale też, jak wiadomo, strażacy biorą udział i w wypadkach, i w neutralizowaniu szkód różnego rodzaju. To, proszę Państwa, właśnie już ostatni uczestnicy pielgrzymki, 17. pielgrzymki strażaków, która odbywa się z sanktuarium Matki Boskiej Fatimskiej na Krzeptówkach w Zakopanem i podąża do sanktuarium Matki Boskiej Ludźmierskiej w Ludźmierzu. To już ostatnie samochody. Przed strażakami jechali na swoich motorach motocykliści, którzy dołączyli do tej pielgrzymki 11 lat temu i po raz 11 biorą w niej udział.